Naszymi drugimi gośćmi, czy panie zdecydowały się już, czy występują we dwójkę, czy tylko jedna? We dwójkę, świetnie. Zapraszam w takim razie Basię i Sylwię.
Możesz usiąść.
Tak, dziękuję. Słuchajcie, Basia i Sylwia, to tak się składa, że spotkaliśmy się jakiś czas temu, ponieważ miał taki pomysł, chciał wybrać się na Sri Lankę i porozmawiać z tamtejszymi kobietami. <laughs> Czasem wycinam ale ponieważ myśmy znamy trochę Sri Lankę z zupełnie innej perspektywy, mianowicie z perspektywy witkacowskiej, która mało ma wspólnego z tamtejszymi kobietami.
Działa ci mikrofon?
Co? Raz, raz, działa, działa, działa. To trochę się powinniśmy doświadczeniami, ale jestem bardzo ciekaw, bo byłyście na Sri Lance 6 tygodni. Wróciłyście stosunkowo niedawno.
Na początku września.
Dokładnie. Co dokładnie, dlaczego dokładnie chciałyście porozmawiać z tymi kobietami na Sri Lance i dlaczego właśnie tam?
Chciałyśmy jechać na Sri Lankę. Myślę, że Sri Lanka tak naprawdę była gdzieś drugorzędna. Ważne było to, że możemy się spotykać z kobietami. Gdzieś tam jak sobie myślę o takim podróżowaniu z ideą, to głównie chodziło nam o to, żeby spotykać ludzi, a nie tylko odwiedzać miejsca. I obrałyśmy sobie takie miejsce jak Sri Lanka. No i pomysł zrodził się gdzieś wcześniej, żeby spotykać się z kobietami, rozmawiać z nimi o tym, jak żyją, jakie mają problemy, przed jakimi wyzwaniami stają w życiu, po to, żeby gdzieś te historie też przywieźć później tutaj do Polski. Trochę miałyśmy takie wrażenie, że ludzie bardzo mało wiedzą o tym miejscu i że głównie jest znane przez tsunami, które się tam wydarzyło w 2004 roku. No i gdzieś przybliżenie takich konkretnych historii daje trochę inną perspektywę.
Ale ciekawe jest, że z perspektywy kobiet, prawda? Dlaczego z perspektywy kobiet? Bo no, Sri Lanka jest dużym krajem, my tam byliśmy, każdy ma swoją perspektywę.
Właśnie chciałem zapytać, czy to jest jakieś badania genderowe, czy zupełnie inne? Nie wiem, nie lubicie, bardzo lubicie. Nie wiem.
To może odpowiem tak, że obydwie chodziłyśmy do szkoły, która się nazywa, <laughs> dziękuję, podstawowej i średniej, nawet na studia,
Brawo.
Bardzo dobrze.
ale również do takiej szkoły, która się nazywa dla trenerów specjalistycznej facylitacji antydyskryminacyjnej. I to był ten kawałek, który gdzieś nas w tą stronę przybliżał.
I chciałyśmy, na co dzień też pracujemy z kobietami, chciałyśmy się tym kobietom przyjrzeć tam, dlatego że to są kraje globalnego południa i gdzieś ten głos kobietom stamtąd jest bardzo często odbierany.
Czyli głos kobiet i komu chcecie ten głos dalej przekazać? Jaki był wasz cel i pomysł na to?
Pomysł był taki, znaczy jak jechałyśmy tam, to wiedziałyśmy, że jedziemy w podróż, ale jednocześnie postanowiłyśmy napisać projekt. I czy uda nam się dostać dofinansowanie, wiedziałyśmy, że dowiemy się już będąc na Sri Lance. I tak też się stało, więc jakby tak, udało się.
Udało się?
Dostałyśmy takie wsparcie z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. To jest w obszarze działań z edukacji globalnej. I pomysł był taki, żeby zebrać kilkanaście takich historii bardzo różnorodnych kobiet, które tam żyją, z różnych grup społecznych i stworzyć z tego materiały edukacyjne, takie plansze edukacyjne z wywiadami, ze zdjęciami tych bohaterek i prowadzić na tej podstawie warsztaty. I tak też się dzieje. W tym tygodniu będziemy mieć dwa, pierwszy już za nami, a grupą docelową, dla której w tym momencie te warsztaty są prowadzone, są panie z kół gospodyń wiejskich.
Czyli łączycie, dobrze to ubrał w jedno zdanie, kobiety Polki zgromadzone w kołach gospodyń wiejskich i opowiadacie historię kobiet ze Sri Lanki.
Tak, dokładnie tak. Generalnie tak krótko, jeśli chodzi o takie działania.
To ja muszę ci przerwać.
Dawaj.
Dobrze, bo <laughs> trzeba zadać to pytanie. Możesz w uproszczeniu powiedzieć o różnicach między kobietami z Polski a kobietami ze Sri Lanki.
Ja bym powiedziała tak, że o różnicach ja mówić nie mogę, bo tak naprawdę ten projekt właśnie ma być czymś takim, że dajemy głos tym kobietom. Więc tak naprawdę kobiety z Polski same mówią o tym, które elementy z tych historii, które poznają, są dla nich podobne, a które są dla nich różne. I po tym pierwszym warsztacie, który prowadziłam tydzień temu, okazuje się, że większość historii jest bardzo podobnych. Zmieniają się okoliczności, zmieniają się klimat, system, w którym kobiety żyją, ale problemy i wyzwania, przed jakimi stają, są niemalże te same.
Powiedz coś więcej, jakie mają wyzwania, o jakich wyzwaniach myślicie?
Tak naprawdę jest 15 historii. Spotkałyśmy dużo więcej kobiet, ale powstało 15 plansz i są to plansze o bardzo różnej tematyce. Jest Bohaterka, która ma na imię Ayanti i jest kobietą, która ma niepełnosprawne dziecko z porażeniem mózgowym, jest samotną matką, a na Sri Lance jest bardzo trudno o rozwód, jest on prawie niemożliwy. I mimo tego, że opuścił ją mąż i gdzieś z nią w ogóle nie mieszka, to ona nie dostaje wsparcia ani od rządu, ani nie ma żadnych alimentów. To jest bardzo dla niej trudna sytuacja. I to jest jeden przykład. Kolejny to są kobiety. Poznałyśmy też kobietę, która ma na imię Dilhani i prowadzi hostel w miejscowości, w której było tsunami, gdzie wszystko zmiotło z plaży i ona jakby odbudowując na nowo swoje życie, zdecydowała się na prowadzenie własnego biznesu. I z kolei to jest to wyzwanie, jak sobie radzić z takimi przeciwnościami losu, w sensie też przyrody. A przecież tutaj w Polsce też są powodzie. Dodatkowo ciekawym problemem jest to, że zwykle katastrofy takie pogodowe dotykają kobiety, dlatego że to one zwykle zostają z dziećmi w domach, nie chodzą do pracy, pełnią taką funkcję opiekuńczą i mają sporo w związku z tym kłopotów też po jakby katastrofach różnych. I tych historii jest mnóstwo, nie wiem, czy mam się tutaj...
Słuchaj, a może jakąś taką, nie wiem, wybraną. Czy spotkałyście kobietę, która was bardzo zaskoczyła? Bo ja wiem, że ciężko jest mówić o jakichś stereotypach, stworzeniu, ale jedzie się zawsze, nie wiem, czy z jakimś założeniem, czy z jakimś przyzwyczajeniem, czy z jakimś sposobem myślenia o danym kraju, kobiecie, kobietach.
Chyba tak, sądzę, wspomina.
Więc czy ktoś was po prostu zaskoczył tak skrajnie, że się tego nie spodziewałyście?
Że tych zaskoczeń było bardzo dużo, ale ja może powiem o Rehanie. Bo to było takie jedno z głębszych spotkań. Przez prawie 2 tygodnie byłyśmy wolontariuszkami w takim właśnie centrum, w którym ona jest menadżerką. To jest taki ośrodek dla dzieci na przedmieściach Colombo, wspierający dzieci ze slumsów i też jakby całe rodziny. Tam są takie projekty wzmacniające dla kobiet, gdzie one uczą się szyć, też uczą się, jak zarządzać budżetem domowym i też tam są dzieci z różnymi niepełnosprawnościami, z porażeniem mózgowym, mają rehabilitację. I Rehana jest Lankijką, która wiele lat mieszkała w Australii. Jest kobietą z ogromną energią, niesamowitą.
I ona zarządza tym miejscem. I poznałyśmy ją najpierw od tej strony, więc sobie myślałyśmy, wow, w ogóle super, taki power. I później spędzając ileś tam czasu z nią, umówiłyśmy się na wywiad. Poszłyśmy do takiego pomieszczenia, tam jest też takie radio w tym ośrodku i ona mówi tak do nas, że no tutaj ta praca, to wy widzicie, ale zanim o tym, to ja muszę wam więcej powiedzieć o sobie. Ona była taką idealną bohaterką, której po prostu nie trzeba było zadawać pytań. I ona zaczęła nam opowiadać o swoim życiu osobistym, które na każdym kroku jakby nas zaskakiwało, dlatego że powiedziała, że jej życie jeszcze kilka lat temu wyglądało zupełnie inaczej, ponieważ ona mieszkając jeszcze w Australii wyszła za mąż za mężczyznę, który jest praktykującym muzułmaninem i była zawsze zafascynowana innymi kulturami, gdzie się ciągnęło do tej odmienności. Natomiast w pewnym momencie znalazła się w takim punkcie w swoim życiu, gdzie zobaczyła, że już nie jest tą Rehaną z wcześniej, że mąż zabronił jej wychodzić z domu do pracy, ona urodziła dwójkę dzieci, gdzie jakby była zamknięta w tym jego środowisku i przez jakiś czas myślała, że to jest jakby dla niej, że to jest jakby poznawanie nowej kultury, gdzieś wchodzenie w to, no aż nastąpił taki moment, że zdała sobie sprawę, że jest nieszczęśliwa. I tak jak tu Sylwia już wcześniej mówiła, rozwody na Sri Lance generalnie są bardzo trudne. Dużo różnych historii słyszałyśmy o tym, nawet takich skrajnych, gdzie kobieta nie może go dostać, chociaż wszystkie fakty poświadczają, że tak naprawdę powinna go dostać automatycznie. I ona się zdecydowała na taki rozwód, co też jakby w kulturze muzułmańskiej jest bardzo trudne, a jeszcze tam. I żyje teraz w takiej rodzinie, można to <laughs> nazwać trochę patchworkowej. Znaczy ona ma dwójkę dzieci, rozwiodła się ze swoim mężem, ale nie mieszka ze swoimi dziećmi. Co też w takim tradycyjnym społeczeństwie jest postrzegane, bardzo często słyszy, że jest wyrodną matką, jak mogła zostawić swoje dzieci. Myślę, że też w Polsce jest dużo takich historii. Nie mieszka z nimi dlatego, że jakby cała ta walka w sądzie trwałaby bardzo długo i ona po prostu zapytała swoje dzieci, które powiedziały, że nie chcą takiej walki i te dzieci mieszkają ze swoim ojcem. Ona w tej chwili jest w nowej relacji, ma bardzo udane małżeństwo i jakby Jak opowiadała nam o tych krokach wychodzenia, kim była i kim jest teraz, to trudno było uwierzyć, że to jest ta sama osoba. I też to bardzo jakoś tak przełamało na przykład moje wyobrażenie o tym, jak w takiej dosyć tradycyjnej kulturze się żyje też takim osobom, które jakoś w tych normach nie do końca się odnajduje. I ona mówi, że gdzieś jest w mniejszości, jakby musi żyć w takim społeczeństwie, które akceptuje inne. Mhm.
A czy łatwiej było dotrzeć do tych osób? Mam na myśli nie tylko, nie wiem, blokady językowe, chodzi bardziej o kwestie emocjonalne, bo tak jak mówisz, no to są poważne tematy, które poruszałyście, które te osoby chciały mówić, bądź nie chciały.
Mhm. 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 Mhm.
Czy były jakieś takie bariery?
Mhm. Znaczy akurat jeśli chodzi o nią, nie było żadnych, dlatego że ona mówiła płynną angielszczyzną i też po prostu była taką osobą, która chciała opowiadać o sobie. Natomiast jakby były tak, zawsze to, absolutnie to były tylko kobiety, które były chętne opowiadać o swoim życiu, natomiast w momencie, kiedy miałyśmy na przykład pomoc kogoś, kto nam tłumaczył, no to wiadomo, że ten bezpośredni kontakt jest trochę inny, ale dzięki takiemu wsparciu osób tłumaczących mogłyśmy na przykład dotrzeć do pani, która zajmuje się ajurwedą i mieszka w dżungli, użyję takiego słowa, w domu bardzo pięknym z gliny i jakby leczy ludzi i zwierzęta też, bo to jest bardzo ciekawe, leczy też krowy na przykład. Właśnie za pomocą zebranych w lesie ziół, więc mogłyśmy też do takich osób dotrzeć.
Fajnie.
Mhm.
Świetnie. Wrócimy do was jeszcze. Ja podejmę rolę kata. Słuchajcie, wielkie brawa dla dziewczyn.